Oto sekret budowania lepszej koncentracji w krótkim czasie. Koncentracja to umiejętność, którą można rozwijać, ale większość ludzi podchodzi do niej źle. Zamiast próbować skupić się przez długie godziny, wypróbuj tę prostą metodę. Zacznij od ustawienia sobie timera na dwadzieścia pięć minut. W tym czasie skupiasz się tylko na jednym zadaniu. Bez telefonu, bez sprawdzania wiadomości, bez innych rozpraszaczy. Kiedy timer się skończy, zrób pięciominutową przerwę. To jest tak zwana technika Pomodoro, która działa cuda dla Twojej koncentracji. Podczas przerwy nie wracaj do ekranu. Wyjdź na chwilę, zrób kilka głębokich oddechów, pozwól oczom odpocząć. Po przerwie ustaw timer ponownie na dwadzieścia pięć minut i kontynuuj. Ta metoda pomaga unikać zmęczenia i utrzymuje Twój umysł w stanie gotowości do działania. Koncentracja to nie tylko zdolność, ale nawyk, który budujesz codziennie. Zacznij od małych kroków, a zobaczysz, jak Twoja wydajność rośnie bez większego wysiłku. Spróbuj już dziś.